Jest ze mną Hania z Imprezowiczów. Tak jak widzicie w tle nasze piękne gwiazdeczki z... Boże, ja zawsze zapominam.
Nie, nie.
Milionerzy. Hubson i tam też Hubson. Dobra. Tak, <laughs> ale teraz najważniejsza jest tutaj Hania, nasza Tosia, e, która jest dziewczyną czyją?
Hania. Jestem dziewczyną mojego misiaczka Wojtka, przy którym czuję się jak księżniczka. Jestem w nim zakochana. Hania jest osobą, mimo że nie widać tego teraz tutaj, jest nieśmiałą, skrytą, yy, nie ma pieniędzy na ubrania, ma brzydkie włosy, niezadbane.
No właśnie, to jest zupełnie inna osoba niż ty jesteś taka na życie. No przecież Tosia jest e, dziewczyną elegancką, zadbaną, otwartą na świat, na ludzi. No to to zupełnie grasz inną postać niż jesteś w rzeczywistości.
Tak. Tak.